Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Grand Theft Auto Vice City. Jeżeli się nie mylę, to już będzie chyba przedostatni materiał z tej gierki, ponieważ e, został nam już tylko i wyłącznie istotny napad na bank. Myślę, że w tym mm, odcinku również wykonamy sobie jakieś misyjki dla Phila Cassidy'ego, no i w następnym odcinku już kończymy prawdopodobnie z tą całą rozgrywką. A zatem lecimy z grubej rury, zaczynajmy wreszcie tą misję. Robota.
As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made.
<laughs> Tommy, seriously, you gotta consider going into law.
<sighs> What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh?
Calm down, all right? With a team like this, it's gonna be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car.
No, I, I don't... Uh, <laughs> aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody like...
Ken, Ken, that's right. Ken here, he watches the money for us, and he keeps the drinks on ice.
Sure.
I don't understand what I'm supposed to be doing here.
Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men. I'll drive.
Great! A passenger.
Wait till I tell the group about this.
Dobra, wsiadamy, moi drodzy, towarzystwo do wozu i ruszamy w takim razie w pobliżu banku.
Hi, I'm B J Smith. In my long and illustrious three-year career semi-pro football, I whooped some serious ass and got paid for it. They didn't call me Tight Pants for nothing.
Dobra, okej. Okay. E, tylko trzeba tutaj będzie jakoś stąd wyjechać.
When you had such a rewarding career made
<laughs> Strasznie duży ten ruch uliczny, mam wrażenie.
Tommy, Hillary's taking up too much room.
I am not.
R two!
Hey, shut up, you two, or you can get out and walk.
Yeah, Hillary.
and beating the hell out of your pants.
Dobra, na szczęście ci dwaj panowie oczywiście tutaj już długo ze sobą nie pobędą, ponieważ się ze sobą rozdzielimy tutaj błyskawicznie.
That's what keeps me healthy. And now, using training methods I perfected, it's going to work for you. With B J's Fit for Football, watch those pounds fall off.
No i dobra, w porządku w takim razie.
I'm down to three hundred pounds using exactly the method I demonstrated on tape.
E, już tylko prosta droga przed nami, jeden skręcik w prawo i jeżeli się nie mylę, to jest chyba tamta miejscówka, gdzie również była taka specjalna ciężarówka, chyba zawsze jest zaparkowana obok tego budynku.
I mean, who are the a man who can rip your arm off and beat you with the wet hand, or some aerobics instructor who wouldn't get drafted by the local hopscotch team?
Zaraz sobie generalnie tą kwestię przypomnę, ale tak mi się coś tutaj e, kojarzy.
Hell no.
Zaraz zobaczymy.
B J's Fit for Football, out now on Beta and V H S.
Chyba że ona tym razem znikła i ktoś ją zabrał.
Remember, to win a game of football or life, you have to annihilate everything in your past.
Taka też jest możliwość. Nie, ona jak najbardziej to jest i również tam gang Kubańczyków jest, ale to chyba jakiś domyślny, dobra.
Keep driving around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
E, dobra, zawinęliśmy chyba coś, on chyba nie może wyjechać stąd, bo ja coś nie chcę tutaj nikogo potrącić, dobra. Okej, w takim razie idziemy założyć odpowiednie ubranko i wchodzimy do środka.
Okay, guys. Nice and easy, just as we planned.
Dobra, jest. Maska hokejowa, jeżeli się tutaj nie mylę. No, jakieś ubranko. Dobra, e, czy my tutaj dysponujemy? Okej, to dobra. Wchodzimy, zaczynamy.
This is a raid! Nobody move! Everybody up against that wall!
Phil, hold down the fort.
Wilco, roger that.
Come on, Cam, the vault's upstairs.
Dobra, idziemy. Grube towarzystwo, muszę przyznać naprawdę. Okej, e, myślę, że M P pięć będzie spoko, jeżeli chodzi o ten moment. Interiory bliskie odległości. I dobra, a może combat shotgun. No dawaj, dawaj, ruchy Cam. Czy ty idziesz za mną jakoś tak próbujesz? No liczę, że coś takiego zrobisz, co chcę.
Come on, then!
Dobra, ruszamy. E, co jest grane? A, to jest ten gościu, dobra. Wiedziałem, że jakaś ochrona tutaj jest. Nie spodziewałem się, że już tutaj na nas czekają, dobra. Rozwalony. I tam widzę, że winda na nas czeka. Yy, I co teraz? A, dobra, jest na szczęście. Myślałem, że się zablokował wcześniej i coś tutaj nie będzie działało, ale nie ma problemu.
I'll break your neck.
Dobra, rozwalmy tego gościa teraz. Tylko dużo mi zdrowia trochę zbili, a konkretnie kamizelki. Będę musiał być bardziej ostrożny potem.
Damn! It's a Flangy nine thousand. This could take hours to crack, or five minutes if you could find a manager.
I'll go find where he's holed up.
Dobra, idziemy w takim razie w dół chyba trzeba zejść, albo w górę teraz pojechać. Zobaczymy, czy tutaj jest to tak oskryptowane. Yy, chyba tak, tak, jak najbardziej, dobra.
Phil, things still sweet?
Sure, everything's real quiet.
Okej, zobaczmy tutaj. Chyba nikogo nie widzę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, tam jest jakiś gościu, ale chyba też kamizelka leży, to zajebiście, bo się przyda. Chociaż tam jest jeszcze jeden gościu. No i mogę uznać, że na razie idzie w porządku, oby tak dalej. E, dobra, zdrowie się przyda na kiedyś, tylko gdzie jest ten gościu?
You, you're coming with me.
O, jest.
Okay, okay, just don't shoot.
Dobra, ruchy w takim razie, kierowniku. E, zobaczymy, czy jeszcze tutaj nie ma jakichś e, innych gości, ale chyba wszystkich wybiliśmy, więc nie powinno być żadnego problemu, jeżeli chodzi o tą kwestię.
I said nobody move!
Dobra, idziesz ty za mną? Tak jest, dobra. E, widzę, że Phil ma pomału problemy i zaczyna tracić kontrolę nad ludźmi, więc spieszmy się, jeżeli chodzi o tą kwestię, dobra. I masz kierownika, przyprowadziłem ci.
It's on a time lock. You might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Dobra, kierownik w takim razie się bierze do roboty, a my zjeżdżamy z powrotem. Na górne piętro, to znaczy jedziemy, bo ten safe to jest chyba na dole.
I told you not to touch that alarm!
O, ho, ho!
The SWAT team will be here any minute.
Trzy gwiazdki.
I could do with some help here, Tommy.
Dobra, już do ciebie idę, spokojnie, gościu. Luzuj. I chyba M cztery będzie zdecydowanie lepsza na tą rozróbę. Tu jest potrzebna mocna broń jakaś i szybko strzelna.
Surrounded?
<laughs> They're crapping themselves! You rotten bastard!
Tommy, the vault's open.
Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here.
Dobra, zapraszam w takim razie towarzystwo. No, jedziemy z tym tematem.
They're storming the place! Take cover!
Dobra, jest. Zaczynają, wchodzą. Dobra, u, widzę, że jakieś dymne chyba rzucają. No to zaczynajmy. Czego oni tak się dziwacznie poruszają? Dobra. Okej, teraz już nie ma problemu. E, gdzie oni są? Dobra, tutaj i tam jest jeden, chyba Phil go skasował. E,
That's the last of them!
e, weszli chyba na jakieś balkony. Dobra, rozwalić ich. Dobrze. Chyba była szóstka? Jeszcze ktoś? Chyba możemy wychodzić, tak jest. Dobra, e, w takim razie tutaj tylko nie da się przejść przez ten obiekt. No i co, towarzystwo zostawiamy i ruszamy. To jeszcze nie jest koniec.
Shit! Where's Hillary? I'll give him abandonment issues.
Dobra, widzę grube towarzystwo. O, <laughs> to jest ciekawe.
Hey guys, get in! I got you covered!
Niestety to mu trochę nie pykło, szczerze mówiąc, co zrobił, ale ten wjazd naprawdę ciekawym pomysłem jest, muszę przyznać. Dobra, rozwalamy w takim razie towarzystwo. Na razie muszę tutaj się utrzymywać, szczerze mówiąc. Dopóki ich nie powystrzelam wszystkich i tę taksóweczkę możemy sobie wziąć jak najbardziej, o ile zaraz tutaj jej nie wysadzimy przez przypadek. Dobra, jeszcze szczerze mówiąc zniszczę ten pojazd antyterrorystów. Dobra, rozwalić to wszystko na kawałki, tam jakiś cheatach też. I pięć gwiazdek dostałem, chyba to jest już pora na to, aby się stąd jak najszybciej zwijać. Panowie, do roboty w takim razie. O rany, oni tutaj zrzucają jakichś policjantów! No dlatego to się nie spodziewałem, w takim razie idziemy. Jak to straciłeś chwilę? A nie, dobra, on tu jest, dobra. E, tego gościa trzeba rozwalić. E, czy my jesteśmy jakoś w stanie tutaj w ogóle się stąd ewakuować? No myślę, że możemy próbować. Dobra, zobaczymy, co to F B I zrobi. No to może ich pożegnajmy o tak o, dobra. E, czy niszczyć ten pojazd? Mogę spróbować w sumie. Dobra, wykończmy tego gościa, co próbuje tutaj skakać. <laughs> Ale nie może tak do końca zrobić, ale ja go też nie mogę trafić. E, dobra, i tutaj jeszcze... O fuck, jeszcze kolejny wóz F B I. Dobra, pakować się w takim razie. Towarzystwo, jazda do środka. Teraz mam okazję. Tylko że nie przemaluję tego samochodu, szczerze mówiąc. E, więc musimy wykombinować sobie jakiś nowy. Mm, może tą taksówkę moją, tylko nie wiem, czy to też jest taki pojazd, który szczerze mówiąc też się nie nada może do tego celu, ale przynajmniej zgubmy po części ten pościg. No i teraz będziemy musieli kombinować, jak to zrobić, szczerze mówiąc. Ale cztery gwiazdki to zawsze mniejsze problemy, chociaż na chwilę, no chyba że znowu jakąś rozróbę zrobię. I będę próbował, to voodoo się nie nadaje. Hmm. Wiem, wiem gdzie pojadę. Salon samochodowy mój, tylko czekajcie, to mi płonie przecież, ja zaraz to przegram.
No i super, Phil nie żyje. No w ostatniej chwili zauważyłem dopiero, że ten płomyk mi tutaj przecież się pojawił w samochodzie. Myślałem, że tylko mi się kopci, ale on zaraz przecież sygnalizował to, że zaraz wybuchnie. Dobra, widzimy się jeszcze raz w tym momencie, w takim razie. Dobra, próbujmy jeszcze raz w takim razie ten moment. Na razie to mnie szturmują ci goście. Ale zrobimy, co się tutaj da. I przede wszystkim muszę się stąd jakoś ewakuować, szczerze mówiąc. Fajnie byłoby zwinąć jak najszybciej tą taksówkę. E, czy mi się ją uda zwinąć, to szczerze mówiąc jest trochę wątpliwe. No ale próbujmy, dobra, może teraz jest teraz, szczerze mówiąc, okazja. Nie mam jeszcze tych pięciu gwiazdek, więc wolę ich unikać. Dobra, okej, wykręcamy tym ładnie, no i powinno być w porządku. Tak, dobra, chyba najgorszy etap już za mną, tylko jeszcze dojechać w jednym kawałku do Pay 'n' Spray, który jest bardzo blisko. Dobra, okej. I pięknie, nawet ten SWAT mi nie przeszkodził teraz, co był przede mną. No i pościg okazuje się za drugim razem jednak dużo prostszy niż za pierwszym. Dobra, w porządku. Może za dużą rozwałkę zrobiłem, nie trzeba było wysadzać tych samochodów, tylko trzeba było się skupić na aktorach. Czego on w ogóle we mnie jeszcze strzela? <laughs> W sumie gwiazdki mi mijają, ale tak migają. Chociaż też nie przemalowali, nie przemalowaliśmy tak naprawdę tego pojazdu, więc z jednej strony taka rzecz, z drugiej taka. Dobra, udało się też ocalić Kama, bo co ciekawe, on może zginąć w tej misji. Więc to jest taka opcjonalna, szczerze mówiąc, rzecz, ale my go ocaliliśmy i jest w porządku. Dobra, pora podsumować.
We made it! We're rich! Rich!
Mommy, would you like a massage?
Oh, hi there, Mercedes. Yeah, I'm a little tense.
What I tell you, Tommy? What I tell you? Bent Swap better watch out when Kent Paul is in town. Come on, give me a bigger slice, mate. Come on, I gotta get some new friends.
Dobra, forsa z napadu to nie jest wszystko, ponieważ klub Malibu również będzie sięgać, e, nie, będzie przynosić dochód sięgający dziesięć tysięcy dolarów dziennie. Więc to jest naprawdę bardzo solidna rzecz. No i okej, i też przebraliśmy się w wyjątkowy garniturek. Dobra, w porządku. E, dzisiaj wykonamy sobie jeszcze misję dla Phila Cassidy'ego, a jeżeli chodzi już o końcówkę, to tym się zajmiemy e, już w przyszłym, ostatnim e, odcinku. A zatem czekamy na istotny telefon i przede wszystkim ja sobie zapiszę tą gierkę, <laughs> ponieważ nie mam ochoty znowu powtarzać, szczerze mówiąc, tej misji. Widzimy się za chwileczkę. Dobra, odbierzmy wreszcie telefon.
Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Ridge and Nam, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? Always remember those I served with, and I'm sure I can help you out. You hear?
Dobra, w porządku. Akurat już jestem przed jego miejscówką, a zatem pora odwiedzić nowe zupełnie miejsce, <laughs> szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o tą grę, no trochę podobne, szczerze mówiąc, do tamtego, e, nie wiem, tam to, to było złomowisko, szczerze mówiąc, tam gdzie Lance'a Vance'a więzili, czy jakieś wysypisko śmieci, to tam to było. Dobra, nieważne. Pogadajmy sobie. Spust od spluwy.
Bill?
Run! Run!
<laughs>
Ah, wait! Never get a naked flame too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills.
Shit, Phil. You drink that stuff?
Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off. Ah, wait!
Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. <clears throat> Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off.
Okej, usuń broń z ciężarówek handlarza. E, dzięki tym dialogom tak naprawdę przypomniałem sobie oczywiście dokładnie, czym Phil się zajmuje. Tak, bo przecież e, od niego będzie można kupywać bardzo dobre wyposażenie i to takie naprawdę wyjątkowe. Zobaczymy szczerze mówiąc, czy z tego skorzystamy. Myślę, że sobie coś zakupię, jeżeli już skończę ten wątek z nim. Dobra, e, lecimy w takim razie na początek z tą ciężarówką po tej stronie i zobaczymy w takim razie, e, co tam jest szykowane dla nas dokładnie. Widzę, że mamy całkiem potężny wózek do taranowania, więc jak najbardziej może być ok. Dobra, zobaczmy w takim razie co. Mam wjechać prosto w ciężarówkę i wtedy mi zaliczy jakoś? Chyba coś takiego? Chyba że nie przeczytałem odpowiednio. Albo może inaczej. Tak, sprzedawca opuścił ładunek, rozwal skrzynię i zabierz zawartość. Dobra. Okej, okej, dobra, super. Oj, to jest dobra pukawka, szczerze mówiąc. Takie coś widzieliśmy już. Zabraliśmy to? Chyba tak, dobra. I jeszcze jest... E, nie, to jest tylko coś drobnego. Chyba muszę to wziąć, żeby mi to zaliczyło, tak. Wygląda na to, że wezwali posiłki. O fuck, dobra, zapomniałem przecież, że to nie jest jak w San Andreasie, że cię to praktycznie nie ruszy. Tutaj jesteś martwy, jeżeli cię <laughs> spróbują przejechać. Trzeba było tutaj zdecydowanie postawić na szybkie zlikwidowanie przeciwnika. Ale ogólnie otrzymałem jeszcze jeden telefon. Zobaczmy, o co chodzi.
Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay? Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me. What are you gonna do?
Ken, take it easy.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out. I'll see you later.
I am calm. Don't I sound calm? Must be impending death that is doing this to my voice.
<laughs> Dobra, widzę, że Sony nie odpuszcza, ale już niedługo z nim załatwimy sprawę. Dobra, okej, to próbujemy w takim razie jeszcze raz ten moment. Zabieramy szybko e, tego Uzika e, i trzeba rozwalić tego gościa jak najszybciej. E, dobra, tylko nie mam na niego zasięgu i żeby mnie ten gościu nie przejechał znowu. Więc muszę odstrzelić kierowcę. Chyba będzie po nim. Albo może inaczej. Wysiadka gościu. I teraz już na pewno cię usunę, dobra. Albo chyba coś w niego nie trafiam, nie wiem, dziwne tutaj rzeczy się dzieją. W razie trzeba go pożegnać. No i trzeba się zająć tamtym drugim, bo mi zwiał.
Zatem chyba trzeba w niego wjechać i to mocno naprawdę. Dobra, opuścił już ładunek, super. A zatem dawaj szybko to i używamy tego, żeby go błyskawicznie sprzątnąć. Pięknie. E, tak, wezwali posiłki, a ja muszę tutaj jechać teraz po następnego. Dawaj tego uziczka. Tak, chyba go wziąłem. Dobra, lecimy się zająć ostatnim przeciwnikiem.
It's time for
Dobra, i chyba mam szczęście, bo są naprzeciwko mnie, a zatem robimy coś takiego. Pięknie. I jeszcze w drugiego przy okazji się uda, tak. Dobra, a zatem dawaj szybko combat shotguna i ten pistolecik i ja zwiewam. Tak jest, żeby mnie nie przejechali jeszcze. I tutaj trzeba się teraz skitrać i powysadzać wszystkich. A zatem lecimy, tak jest. To jest, myślę, że zajebista naprawdę metoda. No i jeszcze przy okazji tego gościa. Zajebiście. Super, misja zaliczona, dwa tysiące dolarów. I teraz ruszamy dla drugą misję dla pana Phila Cassidy'ego, tylko najpierw sobie jeszcze zapiszę tą gierkę. Okej, a zatem odbieramy.
Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear? Good. I got me some extra strength moonshine, nearing fermentation time, and I was wondering if you'd fancy having a shot. Seriously, Tommy. If you like a drink, or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you. Sure did out of me, even though I can't see out of one eye. I'll be waiting for you. You hear?
<laughs> Dobra, okej, w takim razie fajnie się tutaj w sumie składa, bo zawsze odbieram telefon tuż przed jego miejscówką <laughs> i nie trzeba tracić czasu na dodatkową jazdę. I okej.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. It's making my eyes burn.
Shh, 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 Tommy. And come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap batteries or something. There's some more on the bench. Ta-da!
<laughs> To gratulacje.
Oh, damn!
Ten moment to jest jeden z najlepszych, <laughs> najśmieszniejszych momentów w tej grze dla mnie osobiście. Dobra, szybko, zawieź Phila do szpitala. No bo tutaj jest jeszcze ta specjalna kamerka, ale czego to aż takie jest? Ja sobie nie przypominam, żeby to aż tak trzęsło, szczerze mówiąc, i żeby to było aż tak jasne. Ja nie mogę, oczy już mnie zaczynają piec od czegoś <laughs> takiego, szczerze mówiąc, ale jakoś spróbuję tutaj dojechać na miejsce.
Charlie the tree light.
Nie, mniej więcej coś widzę, jeżeli się skoncentruję, to powinno mi się udać, dobra.
To me, or Or are the roads made of junk?
Dobra, okej. E, tylko że tutaj chyba jest jakiś licznik czasowy taki ukryty, ponieważ jego życie tak z-, ogólnie schodzi w dół. No i jeżeli też uderzę w coś, to również jest taki sam efekt. Taka podobna misja do, do tej z Mad Dogiem, kiedy tą postać ratowaliśmy, chociaż tamta kamerka aż tak bardzo nie trzęsła.
Focus Spoon. Come other again.
Dobra, w każdym razie już prawie tutaj dojechałem, ale to chyba jeszcze nie jest koniec, z tego co pamiętam, bo jego chyba tutaj nie przyjmą, albo on tutaj nie będzie chciał.
Spoon, money. Woo, woo, woo.
E, dobra, to tak?
Not the hospital, man. Too many cops in Vietcong.
Dobra, tak jest, o to chodzi właśnie.
There's an ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower. He's got a place down in Little Havana. Oh, look, giant fish.
Dobra, spoko, jedziemy, dojedziemy w jednym kawałku, chociaż już tutaj trzeba się pomału naprawdę spieszyć, ponieważ połowa czasu już mi minęła. E, ale bez problemu powinniśmy dojechać, jeżeli w coś tutaj nie przysunę, chociaż tutaj widzę chyba trzy pojazdy przynajmniej. Dobra, okej. I pięknie, udało się. Dobra, wysiadaj. I dobra, dojdzie w jednym kawałku, jakoś już tam na niego pomoc czeka. Więc jeżeli chodzi o wątek destylacyjny, czy nie zdążyłem przeczytać, zaliczony, tak. I tutaj są te pukawki, które mogę kupywać. Jakieś takie wyrzutnie e, rakiet, obrotówka, minigun, e, ta specjalna pukawka, nie wiem jak to się nazywa, no i ten e, granat chyba, jeżeli się tam e, wciśnie, to możesz go odpalić. O, zaraz zaprezentuję wam. Tak jest, czyli to było takie coś. No, może jeszcze użyjemy, szczerze mówiąc. Dobra, w porządku. Jeżeli chodzi o dzisiejszy e, odcinek, to już byłoby na tyle. I cóż, moi drodzy, my się widzimy już w ostatnim materiale z serii Vice City, gdzie przejdziemy sobie ostatnią misję dla e, oczywiście budki telefonicznej, no i dwie misyjki kończące tą grę, ale jeszcze na koniec telefonik.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
Dobra, super, trzymajcie się, w takim razie hejka.